Cześć, witajcie w drugim odcinku mojej serii Let's Play Pokémon Fire Red PL w tłumaczeniu Dark Archona. No cóż, mimo tego dziwnego poucinania po bokach w poprzednim odcinku, odcinek został mile przyjęty, były komentarze, czyli wszystko tak jak chciałem. Za chwilę wkroczymy do lasu Viridian. Może najpierw jednak pogadajmy z tymi ludźmi. Oni jakoś nie mówią nic wielkiego, ale zawsze można coś zobaczyć. Oto i las Viridian! Viridian. Tak. W lesie Viridian możemy spotkać różne Pokemony, najczęściej robaki, takie jak ten Weedle. I od razu chcę wam coś powiedzieć. Jak już dajecie rady, to dawajcie rady... To dawajcie takie rady bardziej na czasie. Na przykład ktoś mi powiedział, złap tego, co wygląda jak jajka. Okej. Tylko że jego będę mógł złapać dopiero gdzieś w okolicach ligi. No i co mi daje taka rada? No raczej nie daje mi nic, gdyż zanim w ogóle będę z nim walczył, to by minie bardzo dużo czasu. Mówcie mi na przykład, żebym teraz złapał, załóżmy, Weedla i miał Beedrilla. Mamy jakąś tabliczkę. A, wskazówka. Wszędzie wskazówki. Ja ich oczywiście nie będę czytał, gdyż grałem to w tyle, tyle razy. A jeszcze inna osoba mówiła mi, abym łapał wszystko, jak leci, a później odkładał do komputera. No ale ja nie chcę teraz kompletować Pokédexu. Jakoś nie mam na to ochoty. Wolałbym... Moim celem jest tutaj przejście ligi. A Pokédexem, o ile się będę w ogóle zajmował, zajmę się później. Może to jest zły pomysł, bo później będzie mi się nudzić, ale nie chcę mi się tracić czasu. I od razu mówię, tutaj Charmander ma ogromną przewagę, gdyż jest typem ognistym. On niszczy wszystkie robaki. Więc przejdźmy się tu. Ten las jest jak labirynt, jak to nam ktoś powiedział przecież jakiś czas temu, na początku odcinka. Ach, nie udało mi się. Wolałbym unikać tych walk, gdyż one są dość nudne. Po prostu raz uderzam i wygrywam. No niestety. Właściwie coś zastanawiam, ile ci zrobimy w dzisiejszym odcinku.
Teraz tutaj i tu. W tym lesie jeszcze poza tym wszystkim możemy... Ha. Ha, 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 ha. Ha. A to jakiś taki dziwny. A dobra. Weźmiemy go, zbijemy sobie 12 poziom. A, w tym lesie można spotkać Pikachu. I tam jest chyba szansa 1 na 10, bo nawet jak kiedyś próbowałem zrobić haka, to tam były bodajże 10 pól do wyboru. 10 pól i a im więcej zaznaczymy, to tym większa szansa na spotkanie danego Pokemona. Nie wiem, czy ja to jasno wyraziłem, ale może nawet kiedyś będę robił coś w tym stylu na kanale. Ale nie proście mnie o to. Na pewno nie teraz. No cóż. Walka wygląda jak wygląda. Nic szczególnie ciekawego. Dopiero za chwilę będą ciekawe walki. Jeszcze zobaczymy na tę tabliczkę. Tak, opuszczamy las. Co ma do powiedzenia starszy tarcza? Tak, tak. To wiem, proszę pana. Tutaj mamy nową drogę, nowe stworki. Też powinny jakieś być. Ale głównie na początku się spotyka te wszystkie PJ-e, rataty, tak samo jak na przykład w Ruby, w Ruby, Emerald, Sapphire, Szafir. Więc możemy spotkać cały czas Poochyeny albo Zigzagoony. I to jest właśnie miasto Pewter. Od razu pójdziemy do centrum, aby sobie zresetować spawna. Tutaj jest muzeum, ale do niego nie pójdę, gdyż bilet kosztuje, a nie ma tam nic ciekawego. Aha, a oto i jest pierwszy gym leader. To od nich będziemy mieli odznaki, które będziemy mogli tutaj sobie ładnie oglądać. Ten pan uprzejmie nam coś tam powie. Zaprowadzę cię na szczyt, okej. Co proszę? Takie głupoty? Człowieku, ja tu wiem.
Na początku, aby dojść do lidera, musimy pokonać jakiegoś jego ucznia. Może to takie dobre słowo. Ale muszę też powiedzieć, że im dalej, to tym więcej takich ludzi będzie przed liderami. A i będą łamigłówki. Gust, oczywiście, tak samo jak Tackle, jest bardzo mało efektywny dla Geoda. Wątpię, bym miał z Geodem w starciu jakiekolwiek szanse. Aczkolwiek Charmander może po prostu Brocka zniszczyć, bo jeszcze on na 16 poziomie chyba bodajże potrafi poznać taki pazur, nie pamiętam nazwy ataku, taki metalowy pazur. I może też używać ognia. I właśnie nad tym ogniem podpalił Geoda. Ogień, tak samo jak trucizna, zadaje obrażenia. I jeszcze Sandshrew. Typ bodajże ziemny. A chyba zaraz sprawdzę. Poznaliśmy właśnie Metal Claw na 13 poziomie. Fajnie. To jak mamy Metal Claw, no to już nie musimy się bać Brocka. Ale ja bym chciał jeszcze coś sprawdzić. Sandshrew, Sandshrew. Nie wiemy. Musielibyśmy go złapać. Oczywiście najpierw pójdę się uleczyć, a dopiero później postanowię powalczyć z Brockiem. W tym komputerze możemy odstawiać przedmioty, kiedy nam się skończy miejsce w plecaku, bo takowy się bodajże kończy. Albo Pokemony, kiedy nie chcemy ich mieć ze sobą. Przepraszam za to, że jak ktoś ma klawiaturę, no ale dobra, przeżyjecie to jakoś, nie? Zamienimy ich. Nie. Może podtrenuję PJ'a, bo jak później pokonam jeszcze tego, jak mu tam było. Nie! Nie! Ja przepraszam, ale ja ten odcinek już nagrywam. Znaczy, jak nagrywam, byłem pierwszy odcinek jeszcze, to tutaj doszedłem. Ten koleś tak mnie wnerwiał, bo on za każdym razem cię tam prowadzi. A więc jak chcę trenować, to muszę to robić tutaj. A raczej tutaj silnych wrogów nie znajdę. Mogę trenować też na Brocku, ale Brock mnie zmiażdży. Chciałbym tak, żeby PJ miał co najmniej poziom 12. Chyba że spróbuję w lesie.
Wątpię, że gdy spotkam Pikachu, który jest tak rzadki, będę go w ogóle łapał. Gdyż jakoś nigdy mi się nie podobał. Poznaliśmy szybki atak. Gdyż jakoś Pikachu mi się nigdy szczególnie nie podobał. Oczywiście tam na początku, kiedy pierwszy raz widziałem Pokemony. O właśnie. Teraz będzie... No ale wtedy to jasne, Pikachu najsilniejszy, super, ale on jest po prostu w anime taki zrobiony, a to jest zwykły Pokemon. Właściwie to jak jego nie wezmę, to nikogo elektrycznego będę miał w drużynie. A Pikachu by mi się przydał, gdybym chciał walczyć z Misty. Chociaż nie jestem pewny co do jego movesetu. Złapiemy go, chociażby dla samego Pokédexu, bo jest przecież i tak rzadki. Jak będzie idiotą, no to go po prostu nie będę trenował. O nie! No. Ja bym na ciebie stracił drugiego Pokebola, to bym ciebie zabił. Pikachu, mysz Pokemon, ma małe elektryczne torebki po obu policzce. Aha. Ja nigdy nie daję imion. O, jeszcze bym tam miał walkę. No to teraz zostaje mi tylko uleczyć i wytrenować Pikacza. Pikachu, nie wiem właściwie czego będę używał, wątpię, szczerze wątpię, czy bym go chciał. Nie jest zbyt fajny, a i tutaj ma dość brzydki wygląd. Tak, ma jeszcze tutaj, więc od początku musimy walić piorunami. Chociaż to też nie jest takie złe, bo na Misty to bardzo ładnie tymi piorunami mogę działać. Więc nawet jak Pikachu będzie idiotą, to go wezmę chociażby na samą Misty. Ja się nie sugeruję anime, a które teraz jest coraz gorsze. Chociaż właściwie to nawet teraz Black i White nie jest takie złe, ale po tym, co nie odstawili z Sinnoh, z całym ogólnie regionem oraz anime, nie no. Mówiłem, ja stawiam na atak, to dlaczego mi takie durne ruchy dają? Tail Whip. Ech. Może do Broka pójdziemy dopiero w następnym odcinku. Matko, ja już tak długo nagrywam. Jeszcze zrobię taki długi odcinek, bo mi się bardzo przyjemnie gra. Naprawdę mi się fajnie gra. Wiecie co? Poszukam jakichś trenerów, z którymi nie walczyłem.
O matko, co ja zrobiłem? O nie! Otruło mnie. Ja nie chcę być otruty. Kakona to jest na tyle prosty przeciwnik, że w naturze ma tylko jeden ruch. Więc... I to taki ruch, który nie zadaje obrażeń. O, Pokeball. Lekarstwo. Zemdlał mi. No nie, to już Sharka nie będziemy wysyłać. Tak patrzę na czas i chyba do Brocka pójdziemy dopiero w następnym odcinku, a w tym jeszcze trochę po ekspie. No chyba, że właśnie, powiedzcie mi, czy wolicie odcinki takie 15 minut, czy dłuższe. Bo to też jest dość ważne. Wiecie co? Ja chyba teraz jeszcze trochę Pikacza wytrenuję. I mam taki pomysł, aby... O! Teraz będą te ataki coś słabo efektywne. I mam taki pomysł, aby jego bardziej jeszcze trenować, jak pokonam Brocka. Tam będzie takie fajne miejsce dość. No więc jeszcze Pikacza będę trenował. <clears throat> Hop, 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 hop. Dobra. Pójdźmy może do Brocka, to będzie takie miłe zakończenie odcinka. Jak przegram, to przegram. Brock używa... Matko. Brock. Brock używa typu kamiennego, więc te wszystkie... Tak. Metal Claw rani go tak. Ember rani go tak. Więc używajmy ich na zmianę. Ładnie, ładnie będzie to wyglądać. Poziom 14, hurra! A oto i Onix. To jest taki jakby pupilek. Bo każdy lider ma takiego jakby swojego pupilka. Tego najsilniejszego. I to nawet w anime było dość pokazane. Oczywiście PJ ma bardzo małą szansę. Nie zna żadnego ruchu, który by mógł Onixowi zaszkodzić. Podobnie jak Pikachu, który zna tylko Thundershock, a Onix jest odporny na takie elektryczne. Więc nie mogę mu nic zrobić. Na szczęście miałem blisko checkpointa.
No to jak? Kończę odcinek czy nie? Będzie mi się dłużej wrzucać. Ale wiecie co? Pokonam tego Brocka. Chcę go pokonać. A żeby on ci podpalił. O! Chcę go podpalić. Nie chcę zmieniać. Oczywiście mogę używać tych wszystkich miksturek. Ale... O właśnie, teraz użyjemy Pikacza. A to mu obniży co? Atak. To obniżmy może obronę i atak na zmianę. Bo Pikacz tak czy siak zginie. To jest dość dobry pomysł. Nawet najpierw dać jego do Onixa, żeby mu statystyki poobniżał. Ja gram na atak, jak mówiłem, ale takie odstępstwo od moich reguł chyba mi nie zaszkodzi. <laughs> Dobra, ja zamykam oczy i walę cały czas tym quick atakiem, bo on jest dość szybki. O! W sam raz postanowiłem zamknąć oczy. No to co? Pokonujemy Brocka i kończymy odcinek? Myślę chyba teraz nad tytułem odcinka, bo nie wiem, może będę tytułował, albo chociażby niektóre będę tytułował, jak będę miał fajny pomysł na tytuł. Rozwal go. Rozwal go. Ty jeden kuś P, to tyle ci życia zostało. 15 poziom, hurra. A ja teraz sobie zmienię na Pikacza i mu będę statystyki obniżał. O, jak fajnie. Pikachu jest chyba też dość, dość szybki. Tak przynajmniej ostatnio zaobserwowałem. Teraz przez ten odcinek. Właśnie. Statystykami go. Wszystko mu ci obniżymy. I jak mówiłem, ja zawsze lecę na atak, ale teraz postanowiłem trochę taktykę zmienić. Tak jednorazowo, żeby zobaczyć, czy to się w ogóle opłaca.
No jakoś nie widzę, żeby tutaj było coś ciekawego. Już mnie może spaść? Aha. I cały czas buduje. A to głupek. Wait a moment. Muszę coś sprawdzić. 35, 40, 40. Okej. Dobra, zginęliśmy. Ale jeszcze mamy czarka. O, jak ładnie, brawo! Ślicznie! Pokonaliśmy Broka! Dostaliśmy odznakę! I możemy używać flesza. Oraz dostaliśmy atak. To jest takie TM. Techniczna moc. Tam mamy takie ataki, które możemy Pokemonom wypalić jakby na płytkę, nauczyć ich z płyty. Niestety żaden z naszych Pokemonów nie potrafi się nauczyć ataku Rock Tomb. So, mam taki jeden... Matko, zacząłem po angielsku. Yeah. Tak, teraz już tego klasie nie ma, tylko jest profesor. I on mi da buty do biegania. Przytrzymując B na emulatorze X będziemy mogli biegać, ale ja gram na przyspieszeniu, więc to i tak jest szybciej. To jest takie piękne miejsce, gdzie sobie możemy trochę poćwiczyć, poekspić. O matko, ja nie byłem w centrum? O, jak jestem. Wydawało mi się, że byłem. Nie mogę przecież zginąć walcząc z czymś takim. I mam 16 poziom, fajnie. Co? Charmander ewoluuje? Ta, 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 ta. Nie wiem, czy słyszycie muzykę. Mój Charmander ewoluował w Charmeleona! Ale fajnie. Tak, po ewolucji Pokemonowi się zwiększają wszystkie statystyki. Po prostu jest silniejszy. No i teraz chyba tym miłym akcentem powinniśmy ten odcinek definitywnie zakończyć.
A więc to by było na tyle. Piszcie mi, co mam zrobić z moim movesetem, co z atakami i tak dalej. Subskrybujcie, jeżeli wam się podoba, dajcie kciuk w górę i tak dalej. Bo to też mnie będzie motywować. No to dziękuję wam wszystkim. Ja jestem Teii. Było miło. Cześć!